Od jakiegoś dłuższego czasu tak naprawdę granie w gry przestało mi sprawiać jakąkolwiek przyjemność. W pewnym momencie zacząłem je przechodzić nie po to, żeby przeżywać jakąś przygodę, ale tak naprawdę, żeby być na bieżąco w gamingu i żeby chyba zabijać czas. Zauważyłem to i tak naprawdę joystick odstawiłem w kąt na jakiś dłuższy czas. Myślałem, że albo się zestarzałem, albo po prostu już mi się gry przejadły. Widziałem ich już tyle, że tak naprawdę nie jest nic w stanie mnie zaskoczyć. Kto już gra długo w gry, ten wie, że te opierają się na pewnych schematach, które powtarzają się w każdej grze. Najbardziej to widać chyba w grach od Ubisoftu, gdzie każda gra od wielu lat wygląda tak naprawdę identycznie. Postanowiłem jednak w pewnym momencie dać szansę ARC Raiders. I to było to, co zmieniło moje myślenie na temat gier wideo. Zaczynając jednak od początku, ARC Raiders to trzecioosobowy extraction shooter w realiach science fiction. Rozgrywka opiera się w systemie PvPvE. Oznacza to, że walczysz jednocześnie z maszynami sterowanymi przez AI i z prawdziwymi graczami. Celem gry tak naprawdę jest lutowanie, zbieranie jak najlepszego ekwipunku, jak najlepszych zasobów i udana ucieczka z mapy. Porażka oznacza utratę całego ekwipunku. Nie tylko tego, który znaleźliśmy podczas wyjścia, ale też tego, który zabraliśmy na cały wypad. Oznacza to, że każdy mecz ma swoją wagę i nawet po 30-35 godzinach gry wciąż czuć emocje podczas każdego meczu. Nie oznacza to jednak, że jest to gra w stylu League of Legends, gdzie tak naprawdę mecze nie mają ze sobą żadnego powiązania.
Okay. Sorry, my bad. My bad, my bad. Sorry. Let me see.
Pomiędzy meczami zbieramy właśnie ten cały loot, możemy go ulepszać, ulepszamy umiejętności swojej postaci, ulepszamy naszą bazę, przez co możemy tworzyć lepsze bronie ze znalezionego często złomu. Odblokowujemy także nowe funkcje w grze, takie jak wyprawy. Postęp jednak czuć także nie tylko pod względem pewnego odblokowywania jakichś umiejętności czy funkcji, ale poprzez nabywanie naszego doświadczenia jako gracze. Tak jak już powiedziałem, w tej grze mam około 35 godzin, a wciąż nie znam dobrze każdej mapy w grze i wciąż poznaję pewne sekrety, najlepsze spoty do lutowania czy sposoby na zabicie bossów. Czysto teoretycznie już podczas pierwszego meczu mógłbym się rzucić na przykład na najpotężniejszego przeciwnika w całej grze, ale szczerze mówiąc nawet po tych 35 godzinach wciąż nie miałem odwagi ze znajomymi tego zrobić.
God, look at that guy. It's gonna fall in. It looks sick though. Oh my god, it's crawling! Oh my god! Oh shit! Oh my god!
Każdy kolejny nowy przeciwnik, wobec którego podejmujemy się walki, jest tak naprawdę przygodą. Przygodą, która tym bardziej emocjonuje, że mamy świadomość, że naszą potyczkę gdzieś z drugiej strony mapy może oglądać inny gracz i czekać na nas ze snajperką, gdy my odwalimy brudną robotę, a on po prostu nas zabije i zbierze cały loot.
To właśnie jest ten kolejny aspekt tej gry, który sprawia, że jest ona tak bardzo niesamowita i tak bardzo niepowtarzalna. Jest bardzo dużo filmików w internecie, które nazywają się mniej więcej ARC Raiders to film. I naprawdę coś w tym jest. Ta gra pisze takie scenariusze, których nie miałem w żadnej innej grze. Tworzy to sytuację, gdzie przykładowo poznałeś kogoś w tej grze, przez 15 minut gracie, żartujecie sobie, jest super kumplem i gdy już wracasz do bazy, to ten strzela ci w głowę, kradnąc cały twój loot i nie odzywając się do ciebie słowem. Naprawdę wydaje się, że przecież to jest tylko gra, ale takie rzeczy wpływają mocno na taką adrenalinę i stres nawet po samej grze. To, co teraz powiem, może być trochę kontrowersyjne, ponieważ wiem, że w internecie się bardzo krytykuje atakowanie innych graczy w ARC Raiders, ale podczas jednej z pierwszych rozgrywek z kumplami graliśmy i chcieliśmy zobaczyć, jak to jest zabić inną drużynę. Nie wchodząc w szczegóły, bo do dzisiaj jest mi trochę głupio z tego powodu, pokonaliśmy ich, zdobyliśmy od nich bardzo dobry loot, ale tak naprawdę nie przesadzam, przez kolejne kilka dni było nam z tym źle i już więcej nie atakowaliśmy graczy. Podobne sytuacje wydarzały mi się także w drugą stronę, czyli to ja byłem zdradzany. Każda taka sytuacja, gdzie to ktoś nas na przykład zdradzi, buduje w nas pewną taką podejrzliwość względem każdego innego gracza. I naprawdę w tej chwili, nawet jeżeli z kimś mi się super lutuje, gramy przez już jakiś dłuższy czas, to i tak nasłuchuję, czy ten wyciąga broń. Innym razem zobaczyłem sytuację, gdzie na podłodze leżało pełno trupów i dwóch typów się strzelało ze sobą. Jeden wygrał tą potyczkę i deklarował, że to tamten go zaatakował i żebym nie strzelał, bo on jest friendly. Zaufałem mu, powiedziałem, że spoko, spoko, coś tam zamieniliśmy się słowami. On zregenerował sobie całe życie, całą osłonę i strzelił po prostu we mnie z shotguna, zabił mnie i się śmiał.
They play together.
You shoot first. You shoot first. What are you talking about?
No, they killed me, bro.
No, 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 not true.
They play together. They killed me.
Not true.
Yeah, but he shot me first. He shot me first, bro. He killed me. They play together.
Not true. Not true.
I'm telling you, they're gonna kill you, bro.
Yeah.
I fucking told you, bro. I told you to kill them.
Są to naprawdę sytuacje, które nie występują w żadnym innym gatunku gry. Z drugiej jednak strony nie trzeba szukać daleko. Wczoraj miałem sytuację, gdzie wracałem z bardzo, bardzo dobrym lootem do bazy i facet, który się ewakuował, deklarował, że jest friendly, że mogę spokojnie wchodzić, a gdy wszedłem do środka, to ten mnie po prostu zabił. Sytuację jednak zobaczył inny gracz i zabił gościa, który mnie zamordował, po czym zabrał mnie bezpiecznie do bazy, ponieważ jest też taka opcja. Takich strażników moralności tak naprawdę jest dość wiele w tej grze i nawet niektórzy wstawiają tego typu filmy na YouTube'a i pokazują kompilacje podobnych scen. Innym razem miałem sytuację, gdzie ktoś we mnie strzelał, ale ostatecznie przegrał potyczkę, więc schował się w krzaku. Nie mogłem go znaleźć, więc też się schowałem w którymś krzaku. I tak siedzieliśmy tam razem 5 minut i w pewnym momencie okazało się, że siedzimy właśnie w tym samym krzaku.
Takich historii mógłbym opowiedzieć naprawdę mnóstwo, ponieważ trafiają się one każdego dnia, praktycznie podczas każdego meczu. Jako się rzekło, ta gra naprawdę pisze scenariusze i sprawia, że fabuła tworzy się właśnie przez graczy. To, co jednak też zaskoczyło mnie w ARC Raiders i wcale nie mniej, to jest kwestia samego PvE. Przeciwnicy w tej grze są niespotykanie inteligentni. Sztuczna inteligencja naprawdę działa tutaj niesamowicie i przeciwnicy potrafią nas flankować z boków, wlatywać do budynków, tworzyć pewne zasadzki tak naprawdę, albo przykładowo raz, gdy schowałem się do budynku, to dron zestrzelił mnie przez uchyloną roletę w oknie, gdzie nawet nie wiedziałem, że można przez nią strzelać. Do tego przeciwnicy sterowani przez komputer reagują tak, jakbyśmy strzelali w nich w prawdziwym życiu. Czyli przykładowo, jeżeli strzelimy w silnik drona, to dron zacznie tracić równowagę i może wlecieć w ścianę i po prostu wybuchnąć. Tym samym możemy zniszczyć tak naprawdę drona dwoma dobrymi strzałami w silnik, co jednak jest dość trudne, ponieważ gdy strzelisz w takiego drona, to ten przez to, że traci równowagę, jest także trudnym celem. To wszystko w połączeniu ze sztuczną inteligencją, o której wspominałem, sprawia, że nawet jeżeli masz dość dobry loot, to prosty dron jest w stanie cię zabić. Wspomniane przeze mnie uszkodzenia działają także na większych maszynach, typu możemy odłączyć nogi pająka poprzez strzelanie w elementy mocujące te nogi. Machiny na takie uszkodzenia reagują poprzez odpowiednią fizykę, czyli na przykład pająk zaczyna kuleć, a taki dron krzywo leci. Do tego wszystkiego trzeba wspomnieć o udźwiękowieniu, które jest naprawdę niesamowite. Nie pamiętam, w której grze czułem aż taką adrenalinę przez sam system audio. Tutaj naprawdę te dźwięki są tak surowe, tak solidne, tak mocarne, że gwarantuję, że nie jeden gracz będzie miał gęsią skórkę, gdy będzie się chował choćby przed skoczkiem, a ten będzie obchodził dookoła budynek, szukając go. Wspomnę też, że ta gra obsługuje haptyczne wibracje na PlayStation 5 i to naprawdę też jeszcze potęguje te wszystkie wrażenia. Podsumowując to wszystko, to tak naprawdę przez ARC Raiders odzyskałem wiarę w gry wideo. Zobaczyłem, że nie każda gra musi wyglądać w ten sposób, że płacimy 350 zł za niedopracowaną grę, która jest robiona na kolanie metodą kopiuj wklej. ARC Raiders, mimo że kosztuje śmieszne pieniądze, ponieważ jest to około 180 zł, co na dzisiejsze standardy to naprawdę jest niską ceną, to jest grą naprawdę kompletną, dopracowaną i nastawioną na dalszy rozwój poprzez kolejne aktualizacje.
Oh, sorry, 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 sorry.
Gry takie jak ARC Raiders czy Ekspedycja naprawdę pokazują, że można jeszcze dzisiaj robić dobre gry wideo, a po prostu chyba wielkie firmy się rozleniwiły trochę na tym rynku. Podbijanie cen gier uzasadnia się cały czas tym, że gry są coraz droższe. Okej, ale jak to uzasadnić, że gry od przykładowo Ubi kosztują dwa razy więcej, a nie mogą się równać z poziomem dopracowania ARC Raiders? Przez tę grę, czy przez Ekspedycję, która była robiona przez dość małe studio, mam takie wrażenie, że tak naprawdę duże firmy produkujące gry zaczęły nas robić w konia, wciskając nam tego typu kit. Tak naprawdę sama cena gier tak bardzo mnie nie boli, te 350 zł, ale naprawdę chciałbym płacić za coś, co Jest w stanie w graczach wywołać jakiekolwiek emocje. Od wielu lat mam takie przeczucie i z tego, co rozmawiam ze znajomymi, to nie jestem w tym osamotniony, że gry dla wielu graczy stały się tak naprawdę sposobem na zabicie czasu, a nie taką przygodą jak kiedyś. Mam nadzieję jednak, że takich gier jak Ekspedycja czy ARC Raiders będzie coraz więcej i stworzą trochę konkurencji dla wielkich firm produkujących gry. To wszystko ode mnie, nie zapomnij subskrybować kanału, zostawić komentarz i lajka. Do zobaczenia.